Państwo, bardzo mi miło się spotkać w nowej rzeczywistości i nowej roli. Chciałem właśnie w takiej formule rozpocząć też naszą współpracę z lokalnymi mediami, ale też ze społeczeństwem za Państwa pośrednictwem, bo od ubiegłego tygodnia, wiemy, zaszły zmiany w Polsce, nastała inna ekipa rządowa, a co za tym idzie, ja też pożegnałem się z moją misją w rządzie. Pozostaję oczywiście posłem na Sejm Rzeczypospolitej i tutaj też zadań nie brakuje, ale ja przyznam, taki sobie rachunek sumienia zrobiłem, jak często informowałem o moich działaniach związanych z Warszawą, działaniach ogólnopolskich, mniej lokalnych, mniej tych naszych inwestycyjnych, bo o tym rzeczywiście zawsze było bardzo dużo, tu nie muszę powtarzać o tych wszystkich milionach, właściwie miliardach już ściągniętych na, na Raciborszczyznę, do naszego okręgu szerzej, o inwestycjach w sądownictwie, o inwestycjach w więziennictwie, o inwestycjach drogowych, o jednym moście, chociaż oczywiście tutaj są jeszcze rzeczy do pociągnięcia, do zaniedbania, czasami do, do, do takie, które samorządowcy niekoniecznie podołali, o tym też będziemy mogli mówić. Ale chciałem dwa zdania powiedzieć o tym, co właściwie mi się udało w ciągu tych ostatnich trzech lat w Ministerstwie Sprawiedliwości, wcześniej jeszcze rok przecież w Ministerstwie Środowiska, w poprzedniej kadencji przecież też działałem w rządzie, odpowiadałem za różne reformy i uważam, że to był bardzo dobry czas dla Polski. Ostatnie wybory, przypomnę, to jest siedem i pół, siedem milionów sześćset tysięcy osób zagłosowało. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy zagłosowali na listę Zjednoczonej Prawicy. Druga partia, która, druga lista miała sporo mniej i to też trzeba jasno podkreślić. Demokracja ma to do siebie, że oczywiście ten, kto jest w stanie zrobić, utworzyć koalicję, ten przejmuje odpowiedzialność za Polskę. Ale takich kilka projektów, które, o których nie mówiłem, nie dzieliłem się bieżąco z mieszkańcami Raciborszczyzny, a z których uważam, no, warto być dumnym, bo to był kawał dobrej roboty dla Polski. Między innymi system losowego przydziału spraw. Odpowiadałem w Ministerstwie Sprawiedliwości za tą działkę związaną z informatyzacją, gdzie wcześniej wszyscy pamiętamy sędziego na telefon jeszcze z czasów pana Donalda Tuska, kiedy pamiętamy, jak prezes sądu po uważaniu przyznawał, który sędzia którą sprawę ma wyznaczać. Niby była lista alfabetyczna, ale wiadomo było, że to było przyznawane przecież przez prezesa sądu. W tej chwili każda sprawa jest losowana i można sobie sprawdzić. My w Raciborzu możemy sprawdzić, który sędzia został wylosowany, nie wiem, w Giżycku albo w Suwałkach i w związku z tym wyraźnie nawet zobaczyć, jakie kryteria były brane pod uwagę.
Rejestr pedofilów, rejestr sprawców przestępstw na tle seksualnym, nowy rejestr, bardzo duży system informatyczny, który daje narzędzia rodzicom z jednej strony do sprawdzenia, czy okolica, w której mieszkają, jest bezpieczna, ale z drugiej strony też wszystkim instytucjom. Tu też mało osób wie, pamięta o tym, że szkoły, wszystkie instytucje, ale też prywatne osoby, które powierzają swoje dzieci opiekunom, które wysyłają dzieci na kolonie, każdego opiekuna można sprawdzić, a nawet jest obowiązek prawny sprawdzenia w tym rejestrze i to jest dostępne automatycznie, już nie ma jakichś wielkich kolejek do rejestru karnego, który też został zautomatyzowany, czyli można powiedzieć szereg takich dobrych spraw. Natomiast ostatnie trzy lata, bo te, te rzeczy się działy jeszcze przed dwa tysiące dwudziestym roku, ale ostatnie trzy lata w Ministerstwie Sprawiedliwości to wielkie reformy, można powiedzieć, czyli największa reforma związana z kuratorami zawodowymi w sądownictwie. Od dwudziestu lat ich ustawa nie była ani razu nowelizowana, więc było cały szereg różnorakich postulatów dla środowiska i te środowiska rzeczywiście są zadowolone z tego, że kuratela sądowa, kuratorzy działają sprawnie, ale też postawiliśmy na rozwój ośrodków kuratorskich, czyli takiej resocjalizacji nieletnich bez obowiązku, bez ingerencji w no, ich wolność de facto, czyli nie trzymamy w zamkniętych ośrodkach, tylko właśnie w tych ośrodkach kuratorskich, które powstawały w całej Polsce i powstał taki też w Raciborzu, z tego się bardzo cieszę. Reforma o nieletnich, ustawy o nieletnich i tu znowu kolejny relikt z P R L-u, ze stanu wojennego w osiemdziesiątym drugim, poprzednia ustawa dotycząca tych młodocianych chuliganów. Zrobiliśmy gigantyczną ustawę, gigantyczną reformę na ponad czterysta artykułów, jedna z największych ustaw poprzedniej kadencji. De facto nowy kodeks, nawet były pomysły, żeby to było kodeksowo robione jako kodeks nieletnich, stanęło na ustawie o wspieraniu resocjalizacji nieletnich, która na nowo stawia system radzenia sobie z młodocianymi przestępcami nieletnimi, tymi, tymi, którzy mają zatargi z prawem. I z jednej strony w tych najbardziej błahych sprawach odciążyliśmy sądy, daliśmy narzędzia dyrektorom, to dyrektorzy mogą na swoim poziomie zostawić sprawy, jeżeli ktoś, nie wiem, połamał drzewko, to dyrektor może mu kazać zasadzić pięć drzewek w to miejsce i to wtedy załatwia sprawę resocjalizacji, jeżeli dyrektor uzna to za stosowne. Wcześniej takich narzędzi nie było, ale z drugiej strony zaostrzyliśmy też działania i postępowanie wobec tych najbardziej brutalnych przestępstw, gwałtów ze szczególnym okrucieństwem, zabójstw, których się dopuszczają też czasami osoby nieletnie i wówczas w starym systemie trzeba było od najłagodniejszego upomnienia przez nadzór rodziców, przez rozważenie jakiegoś ośrodka wychowawczego, dopiero potem rozważało się poprawczak. My to odwróciliśmy. Najpierw poprawczak, a jeżeli sąd zdecyduje przy tych najbrutalniejszych przestępstwach, że jednak ktoś nie trafia do poprawczaka, bo i takie przypadki były, no to musi to bardzo wyraźnie uzasadnić, musi tą decyzję jednoznacznie wziąć na siebie i nie zasłaniać się tutaj obowiązkiem ustawowym. Gigantyczna reforma i wydaje się, że pierwsze efekty, pierwsze owoce już widać, zwłaszcza że Mieliśmy do czynienia i z tymi nastolatkami, co się tak brutalnie wzajemnie pobiły, i z porwaniem przez nastolatki, którą inną nastolatkę porwały, i jakieś różne afery co jakiś czas. I okazuje się, że o ile wcześniej wszyscy zawsze mówili o obowiązku zmiany przepisów, przepisy są niedostosowane i tak dalej, i tak dalej, to teraz mieliśmy jasną, szybką ścieżkę postępowania i bardzo dobre działanie. Pod tym względem te ramy prawne, te narzędzia legislacyjne już są świetnie dostosowane. Jednocześnie przy tej reformie pojawiła się prawdziwa twarz pana Szymona Hołowni, który krzyczał coś o dzieciach zamykanych w kajdanki, czy dzieciach w kajdankach, maluchy w kajdankach, co było absolutną bzdurą, nieprawdą, bo w tej ustawie środków przymusu bezpośredniego w postaci kajdanek nawet nie ma. Nie doczytał, więc takie było merytoryczne przygotowanie. No i kolejna wielka działka, to tak ogólnie to nazwę budżetowa, bo resort sprawiedliwości, budżet Ministerstwa Sprawiedliwości nigdy nie był tak wysoki, nigdy nie było tylu inwestycji, tyle remontów w całej Polsce. Myślę, że to jest bardzo ważne, ale też tylu podwyżek dla pracowników ministerstwa i pracowników resortu sprawiedliwości. Jak rządziła poprzednia ekipa w dwa tysiące dziesiątym roku było zero procent podwyżki, w jedenastym, w dwunastym, w trzynastym zero procent podwyżki, w czternastym i w piętnastym zero procent podwyżki. W czasie naszych rządów rok do roku te podwyżki były, łącznie pracownicy sądownictwa, najpierw zasypaliśmy tą dziurę, łącznie mieli ponad siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć procent, siedemdziesiąt osiem procent podwyżek, czyli można powiedzieć powyżej nawet podwyżek, które były w społeczeństwie związanych z ogólnym wzrostem zarobków gusowskim, ale też, i to dla mnie bardzo istotne, powyżej inflacji, to wyraźnie powyżej inflacji tej ogólnoświatowej wywołanej przez politykę klimatyczną Unii Europejskiej i przez wojnę na Ukrainie, plus te wszystkie skutki popandemiczne. Więc pod tym względem myślę, że naprawdę było to sprawnie zarządzane i to jest jeden z elementów takiego um, dający mi poczucie tego, że z podniesionym czołem mogę zostawić te działki, za które odpowiadałem w Ministerstwie Sprawiedliwości swoim następcom, ale kolejny taki wielki, wydaje się największy dział związany ze zmianami, to jest polityka penitencjarna. Zmiany w więziennictwie i znowu nie tylko wielki plac budowy w całej Polsce i różne inwestycje, czy takie jak w Jastrzębiu-Zdroju, jak w Raciborzu, gdzie mamy około stu milionów złotych dla lokalnych firm przecież po to, żeby też funkcjonariusze mieli bardziej bezpieczne, lepsze warunki, ale też żeby więźniowie pracowali. To jest praca dla więźniów, przecież przed dwa tysiące piętnastym rokiem pracowało raptem jedna trzecia więźniów osadzonych, w tej chwili dziewięćdziesiąt sześć procent mogących pracować pracuje. Dzięki temu, że pracują, i to też jest wielka zmiana, którą tak krytykowali różni eksperci, związana z tym, że osadzeni płacą za prąd. Mało kto w społeczeństwie o tym wie, ale od stycznia tego roku płacą na swoje utrzymanie, płacą za prąd. Jeszcze w czasach Platformy w co piątej polskiej celi dwadzieścia procent polskich cel było wyposażonych, drodzy Państwo, w PlayStation.
Czyli więźniowie sobie siedzieli cały dzień, grali w FIFA, grali w jakieś inne gierki, a my płaciliśmy na nich utrzymanie. My to zmieniliśmy, przeprowadziliśmy reformę pod hasłem więzienie to nie sanatorium. Więźniowie mają pracować, bo praca to jest najlepsza metoda resocjalizacji. Pracując mają pieniądze na swoje utrzymanie, płacą za prąd, mogą spłacać alimenty też. To też dla nas był bardzo ważny wskaźnik, że duża część osadzonych zaczęła spłacać alimenty. Mają jakieś środki na swoje utrzymanie, żeby coś tam ewentualnie nabyć sobie w kantynie, czyli bardzo szeroki pakiet zmian w więziennictwie pod hasłem więzienie to nie sanatorium. I z tego powodu się bardzo cieszę, bo też funkcjonariusze zyskali nowe uprawnienia. Funkcjonariusze mają lepszą ochronę prawną pod względem prawa karnego jako funkcjonariusze publiczni, ale też um, ci, którzy służą państwu polskiemu, służą w mundurze, powinni mieć jak najlepszą ochronę prawną, ale też cały pakiet ochrony takiej fizycznej na, na prawnika. W końcu im państwo polskie może płacić za prawnika na tych tysiące skarg, które spływają od osadzonych. Skargi za listy, nadmiarowe listy i skargi osadzeni, ci, którzy pracują, też sobie sami płacą. W końcu mieliśmy takich pisarzy więziennych, w tym Raciborzu. Najsłynniejszy przykład, przypadek, gdzie człowiek w pół roku był w stanie wypisać listów za prawie trzydzieści tysięcy złotych. Więc z tego, z tego rodzaju patologią skończyliśmy i cieszę się, że więziennictwo zostawiam w dużo, dużo lepszym stanie niż je zastałem obejmując obowiązki trzy lata temu, a na pewno w radykalnie lepszym stanie niż wtedy, kiedy obejmowaliśmy obowiązki w dwa tysiące piętnastym roku, bo naprawdę to jest skuteczna resocjalizacja. No ale widzimy już te pierwsze działania. No, niewątpliwie ważnym odcinkiem działań była nasza relacja z Unią Europejską. My jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, chcemy być członkiem Unii Europejskiej i Europy Ojczyzn. Wbrew narracji oczywiście, bo najłatwiej drugiej stronie od razu odbić piłeczkę, że tutaj ktoś głosi polexit. No, nikt nie głosi takiego polexitu i to jest bzdura. Natomiast czy my jako Polacy chcemy się zgodzić na to, żeby zabrano nam możliwość decydowania o własnej armii, zabrano nam możliwość decydowania o budżecie, o polityce zagranicznej, a w tej chwili Niemcy i Francuzi przestawili tą wajchę geopolityczną i spowodowali to, że traktaty już przyjęte przez Parlament Europejski, dzisiaj głosowane przez Radę Unii Europejskiej, pójdą, pójdą na Radę Europejską i ta procedura jest w toku, proponują zabranie prawa weta w ponad sześćdziesięciu dziedzinach i przesunięcie różnorakich kompetencji przez właśnie zbrojenia, przez armię, przez politykę zagraniczną, przez nawet środowisko, ochronę środowiska, polskie lasy i tak dalej, i tak dalej, zabranie na poziom kompetencji nawet nie współdzielonych, gdzie jeszcze możemy mieć coś do powiedzenia, tylko wyłącznych Unii Europejskiej. No to oznacza przekształcenie instytucjonalne, reformy instytucjonalne Unii Europejskiej, która no, de facto czyni z Polski suwerennego państwa, jeszcze jakim jesteśmy, jesteśmy członkiem organizacji międzynarodowej, czyni z Polski, sprowadza Polskę do roli jakiegoś województwa w ramach wspólnoty, a z organizacji międzynarodowej, jaką jest Unia Europejską, czyni de facto państwo. I tutaj trzeba przestrzegać, bo my powinniśmy mieć możliwość podejmowania decyzji na poziomie naszym, polskim, a nie, a nie wpływać na decyzje w Brukseli, kiedy wiemy, że dwa największe państwa, Niemcy i Francuzi, dobierając sobie trzecie, de facto mogą robić wtedy z tą wspólnotą tak zwaną, co chcą, bo tak wskazują te algorytmy, które oni proponują. I tutaj przechodzę płynnie do tych pierwszych decyzji nowego rządu, niepokojących, czyli wniosek o przystąpienie do Prokuratury Europejskiej. No ona w tej chwili ma kompetencje w zakresie zwalczania V A T u. Do Prokuratury Europejskiej nie przystąpiły takie państwa jak Szwecja, jak Irlandia, jak Dania, Polska także, bo uznaliśmy, że my sobie lepiej radzimy ze zwalczaniem zbrodni vatowskich. Rzeczywiście tak jest, we wszystkich statystykach międzynarodowych tak jest. Natomiast sama um, idea Prokuratury Europejskiej to jest idea taka, żeby stworzyć zalążek jakiejś instytucji, która będzie obrastać w kompetencje. W tej chwili ma kompetencje związane z V A T-em, ale już słyszymy o zbrodni klimatycznej, czyli jak ktoś będzie jeździł silnikiem diesla za tych kilka lat, jak to chcą nam zakazać, czy za dwanaście lat wejdzie zakaz rejestracji samochodów z dieslem, albo do centrum Warszawy, gdzie jest strefa czystego już y, y, transportu, jak to oni nazywają, no to wtedy ta prokuratura europejska będzie kogoś ścigać, nawet jakby władze polskie nie, nie planowały y, takich zmian czy działań. Podobnie pierwsze decyzje związane z no, tą wizytą, tym objazdem, no one niby zgoda na K P O, które było wynegocjowane, ale okazuje się, że te wszystkie kamienie milowe to była tylko bajka dla ładnej legendy, bo jedynym kamieniem milowym było to, żeby premierem został człowiek z Europejskiej Partii Ludowej, żeby w Polsce był taki człowiek, który będzie się zgadzał na wszystko, czego eurokraci chcą. Więc my to stawialiśmy jasno, mówiąc, że będziemy bronić Unii Europejskiej przed zakusami tych, którzy chcą zawłaszczyć Unię Europejską i to jest spór ludzi, którzy chcą być w ramach Unii Europejskiej, ale chcą doprowadzić do tego, żeby Polska jakieś kompetencje w tej sprawie miała. Pierwsze decyzje nowego rządu pokazują, że trudna sprawa przed nami i trudny czas, ale nie ma co tracić ducha, nie ma co tracić nadziei, trzeba budować wspólnotę. Ja dziękuję wszystkim, którzy głosowali na Zjednoczoną Prawicę, ale też dziękuję wszystkim, którzy poszli na wybory i rzeczywiście pokazali, że to święto demokracji jest i trzeba oddzielić te wszystkie emocje, które mamy, od tego, że wszyscy tworzymy wspólnotę i w ramach takiej współpracy można się spierać, ale, ale lubić, nie zgadzać się w niektórych poglądach, ale razem współpracować. I pod tym względem z pewnością tak będę działał w polskim parlamencie, ale też będę współdziałał ze wszystkimi parlamentarzystami, niezależnie od opcji, którzy reprezentują nasz okręg w rządzie, po to, i tego życzę, żeby utrzymać ten dobry czas, który był, żeby te wielkie, gigantyczne inwestycje, gigantyczne pieniądze, które spłynęły do naszego regionu, dalej tutaj płynęły.